Siemaneczko, no i mamy kolejny dzień za nami, słuchajcie, dzisiaj nie liczymy tego dnia, bo dzisiaj jest dzień czyściocha, także zobaczcie, w końcu wszystko ogarnięte, powynoszone, udało się tutaj zdobyć składzik obok, więc w końcu udało się powynosić większość rzeczy. No i słuchajcie, dzisiaj pracowity dzień, razem z Anią wszystko przeszrotowaliśmy, zobaczcie, jak teraz tu już miejsce ładnie wygląda. Także mamy nasze pierwsze gablotki, przymiarkę. Także tak to będzie wyglądało. Tu gdzie jeszcze jest styropian, jutro będziemy go układać tutaj i budować teren, a potem wjadą tu jeszcze dwie gabloty. No i słuchajcie, na ten moment powiem Wam, że wygląda to fajnie, ale przede wszystkim jest super, bo jest czyściutko, także wszystko ładnie ogarnięte. Odkurzacz już może sobie popitalać i nam tu sprzątać. Także piękny dzionek, kupa pracy. Tak zwany dzisiaj był dzień czyściciela i czyściocha, także posprzątane, ogarnięte. A jutro kontynuujemy zabawę, budowę, jazdy. Jutro ostatnie przejazdy, słuchajcie, Polregio i Polregio wędruje do swoich pudełek i wraca do kolegi. Także będzie fajnie, jutro pojeździmy, pobudujemy, także wbijajcie, myślę, że gdzieś 10 już tutaj będę. Także trzymajcie się do juterka. Hej.